Dzień dobry, z tej strony Walker i program Steamlionerzy. Czas na pytanie za milion euro gąbek. Czy suszone pomidory są spoko? Dziś na tapet bierzemy grę Tastemaker. Kolejny, powiedzmy, city builder, chociaż to bardziej restaurant builder. Gra, w której wcielamy się w menadżera restauracji, a na początku raczej budy z frytkami, ale może do tego przejdziemy później, bo jak pierwszy raz w ogóle usłyszałem Tastemaker, zobaczyłem, że tutaj prowadzi się restaurację, myślałem, że zaraz będziemy robić jakieś foie gras, spaghetti chociaż. I tak w skrócie, na początek, podsumowując, o co chodzi w Tastemakerze, po prostu prowadzimy restaurację, budujemy ją od podstaw, odpowiadamy za to, jaki jest wystrój, osprzęt, wygląd, ile jest miejsc, jacy są pracownicy, jak oni się nazywają, to też możemy zmieniać. Więc teoretycznie temat gry jest potraktowany kompleksowo. Przejdźmy do samej gry, zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Odpuścimy sobie tutaj samouczek, bo on jest zupełnie nam niepotrzebny. Zaczniemy od pierwszej misji, jaką mamy w scenariuszu. To jest fast food, czyli tak jak mówiłem, zwykła buda z frytami. Pierwsze co, musimy po prostu sobie zbudować taki budynek. Zbudować budynek, pięknie. Dajemy tutaj drzwi, czyli klasyka. Nie, na razie nie przystrajamy w żaden sposób tych podłóg i tak dalej, to możemy robić później, e, natomiast na początku nie mamy na to pieniędzy. Co dalej musimy? Oczywiście musimy przystroić tą naszą knajpę. I na początek pewnie najłatwiej będzie po prostu zrobić to takim mm, barkiem tutaj. Więc to wam też zalecam na początek, zwłaszcza że ta pierwsza misja naprawdę jest bardzo szybka, jeżeli już się wie, co robi, bo za pierwszym razem może faktycznie to sprawiać jakieś wątpliwości, może tu być jakiś problem, potem zdecydowanie nie. Tak jak mówiłem, jak już wszystko zrobimy, musimy sobie zatrudnić jakiegoś ziomeczka, tego ziomeczka możemy sobie nazwać. No i on będzie nam tutaj e, pracował. To, co jeszcze na początku warto wiedzieć, to po prostu podstawowe funkcje, które musimy, e, którymi się musimy na początku zająć, czyli zamówić talerze. W pierwszej misji w zasadzie tylko te talerze z asortymentu wystarczą i oczywiście zamówić jakieś produkty, z których będziemy robić to jedzenie. No i na początek będą najważniejsze ziemniaki. Polecam od razu na zapętleniu, żeby się nie skończyły, tylko żeby wracały na początku. Pewnie to pięć będzie za dużo, ale potem będzie takie zapotrzebowanie, że nie będzie, że pewnie będzie trzeba jeszcze to powiększyć. Więc czekamy na naszą pierwszą dostawę i wtedy będziemy mieli wreszcie klientów. I jak już mamy te produkty, z których będziemy gotować jedzenie, dodajemy je do menu, to znaczy potrawę dodajemy do menu i mm, zaraz przyjdą nasi pierwsi goście. No i od tego momentu tak naprawdę e, będziemy to oglądać na przyspieszeniu. Jeszcze jedna rzecz tylko na początek, bardzo ważna. Kupmy jakąś szczotę do sprzątania, bo zaraz będzie tu bardzo brudno.
I jak już widzimy, że restauracja działa dobrze, możemy dorzucić kolejny składnik w naszym menu, kolejną potrawę w zasadzie. W tej pierwszej misji, tak jak mówiłem, mamy do dyspozycji jeszcze nuggetsy, więc musimy najpierw zamówić kurczaka, a potem dodać e, nuggetsy do menu, jak tylko ten kurczak przyjdzie. Jak widać, e, zaliczenie pierwszej misji na easy jest bardzo proste. Naprawdę nie, nie za wiele się tu naklikałem, żeby to easy tutaj zdobyć, także nie jest to gra, która kogoś może przerosnąć, tak mi się wydaje, więc to jest taka porada, że jeżeli obawiacie się, że będzie to za trudne, nie graliście nigdy w City Buildery czy um, gry typu Tycoon, nie będzie dla was tutaj problemu, naprawdę, to nie jest gra skomplikowana. Mamy już te nuggetsy, możemy dodać je do menu, to znaczy mamy kurczaka, dodajemy do menu i oczywiście tutaj można zmieniać cenę. Na początku nie radzę z tym za bardzo szarżować, z tego względu, że zazwyczaj jak podwyższymy cenę, to nagle znikają totalnie klienci, nawet jeżeli to będzie podwyższenie ceny o jednego dolara, czy trudno powiedzieć jaka tutaj jest waluta, ale nazwijmy to dolarem. Jak już widzimy, że nasza restauracja działa bardzo dobrze, ta nasza buda działa bardzo dobrze, możemy zainwestować w rozbudowę terenu. Robimy to klikając tą pierwszą ikonkę. Mamy tutaj budowę murów, budowę ścieżki oraz zakup terenu. Klikamy zakup terenu i możemy się tutaj bawić, ale jak widać nie mamy jeszcze na tyle pieniędzy, żeby tutaj nie wiadomo co postawić w tym miejscu, więc to jest tak na przyszłość trochę. No i w momencie jak widzimy, że czeka jakaś kolejka na zewnątrz, ludzie stoją na drodze, blokują ruch, protestują, że jest u nas za mało miejsca, dobudowujemy kolejne miejsca w naszym barze. Jak widać idzie nieźle w tej naszej restauracji, ale jest kilka mankamentów. Jest trochę brudno, mogłoby być czyściej, pojawił się nawet szczur. Trzeba oczywiście takim rzeczom przeciwdziałać, jest tutaj pułapka na szczury. Warto też mieć dwie szczotki, jak już jest tych dwóch pacjentów w tej naszej restauracji. Także kupimy drugą szczotkę, zobaczymy, czy to pomoże. I pewnie zatrudnienie kolejnego pracownika również powinno pomóc. W tym momencie warto byłoby się pochylić nad kilkoma poradami, których mogę Wam udzielić na początku gry w Tastemakerze. Może ta restauracja nie wygląda zbyt legitnie, ale zaraz wszystko się na pewno wyprostuje.
I to, co mogę Wam poradzić na początek, to nie budować od razu zbyt dużej knajpy, bo gdybym ja tutaj szybciej wykupił to miejsce po prawej, byłoby jeszcze gorzej, byłby jeszcze większy syf. Mogliśmy jeszcze nawet dłużej poczekać z tym, mogliśmy jeszcze dłużej poczekać z tą rozbudową. Być może wtedy byłoby trochę łatwiej, bo jak widać jest tutaj trochę brudno, łatwiej by było, gdybyśmy mieli na przykład odkurzacz. Odkurzacz kosztuje całe tysiąc dolarów, więc jest trudno, ale jak widać medium już zaliczyliśmy w tym momencie, więc ta strategia wcale nie jest taka zła. Druga porada to nie zapominać właśnie o tej czystości. To jest bardzo ważne, już o tym powiedziałem, więc nie będziemy do tego wracać. Trzecia, kiedy pracownicy narzekają na to, że mają zbyt dużo pracy, powinniśmy od razu zatrudnić kolejnego pracownika. Kiedy tylko pojawia się informacja, że jest high workload, od razu zatrudniamy następnego i to jest moment właśnie, w którym musimy to zrobić. Dlaczego? To nie jest to, że oni narzekają, bo ojoj, zmęczyłem się, tylko to jest to, że jeżeli zatrudnimy kolejnego pracownika, będziemy w stanie obsłużyć więcej klientów. I to jest dla nas bardzo dobre. Możemy też ustawić im priorytety, ale w tych pierwszych misjach nie jest to y, jakby konieczne, żeby przejść i żeby dobrze to wszystko szło. Być może, żeby zaliczyć tą pierwszą misję na hardzie, faktycznie dobrze byłoby ustawić im tutaj priorytety. Być może jeden powinien zmywać i, y, czyś-, i czyścić y, całą restaurację, natomiast reszta może powinna się skupić na serwowaniu i gotowaniu, ale to już zależy od Was, czy chcecie się aż w to wgłębiać tak. Na pewno warto również pamiętać o tym, żeby nie szarżować. Czasami warto włączyć po prostu to przyspieszenie, nic nie robić i zobaczyć, jak pieniądze pojawiają się na koncie i dopiero wtedy, kiedy będziemy mieli odpowiednie zasoby, dalej rozbudowywać naszą restaurację. Wtedy mamy faktycznie możliwość działania, a nie już sto dolarów, ok, coś wrzucimy, a potem będziemy na minusie, nie będziemy mieli żadnego pola manewru z... i nie będziemy mogli zareagować na to, co się dzieje. Dlatego to też jest bardzo ważne. I to na koniec takie trochę humorystyczne. Pamiętajcie, żeby nie blokować taste simów, czyli po prostu, żeby jeżeli kwadrat koło kwadrata postawicie, nie wiem, krzesło i ścianę i zaraz coś obok jeszcze, no to wiadomo, jak, w momencie, jeżeli postawicie to, jak on już tam siedzi, zablokujecie go. Jak lubicie takie rzeczy robić, nie wiem, pamiętacie takie rzeczy z Simsów? Możecie coś takiego zrobić, ale no nie przyniesie wam to wielkich zysków, <laughs> bardziej być może jakąś trochę chorą radość w środku. Także to tyle, jeżeli chodzi o takie pięć najważniejszych porad. Zobaczycie jeszcze dlaczego, bo na przyspieszeniu pokażę wam również rozgrywkę w drugiej restauracji. Zaraz do tego przejdziemy.
I jak widać, udało nam się tutaj ogarnąć tą całą sytuację z tym brudem. Jest już całkiem spoko. Dokupiliśmy kolejną część. Nie będziemy się tutaj na tego harda cisnąć, bo trzeba byłoby tutaj naprawdę rozbudować całkowicie tą restaurację. To by trochę potrwało. Nie o to dzisiaj chodzi, chodzi o to bardziej, żeby pokazać, jak grać i czy w ogóle warto w to grać, bo ten materiał ma mieć formę pewnej, pewnego rodzaju recenzji. Dlatego przejdźmy do drugiej misji, Route sześćdziesiąt sześć, czyli legendarna trasa, głównie powiedzmy dla ciężarówek, tak? Legendarna, ale ogólnie też raczej znana, czy to z filmów, czy z innych materiałów, nawet specjalny dokument na Discovery był, jak ktoś oglądał, pozdrawiam. Przejdźmy do tej następnej misji i zobaczmy, o co tam chodzi. W drugiej misji mamy już gotową restaurację, ale panuje w niej, delikatnie mówiąc, bajzel. Pierwsze, co musimy zrobić, to poustawiać te wszystkie rzeczy tak, żeby miało to w ogóle jakikolwiek sens, więc pierwsze, co powinniście zrobić, to zatrzymać czas, żeby czasami tutaj nam nikt nie przyszedł, bo teoretycznie to jest już działająca restauracja. Tu są składniki, są e, frytkownice i tak dalej, lodówka, wszystko, znaczy no lodówki nie ma akurat, ale wszystko, co powinno być, jest, już można by było teoretycznie wydawać, ale nie mamy pracowników, to nie jest nic, tutaj nie jest poustawiane tak, żeby mogło działać, więc musimy się tym najpierw zająć. Teoretycznie jesteśmy na minusie, na minus trzysta, ale wiecie co? Najważniejsze, co tutaj trzeba zrobić, to wszystko poustawiać, zatrudnić ze dwóch ludzi i dać im popracować. Bardzo szybko wyjdziecie z tych długów i też bez problemu, myślę, ten profit można wypracować bardzo szybko. Zresztą zobaczcie znowu na przyspieszeniu. Wyszliśmy już z długów i to jest bardzo dobra informacja. Od tego momentu w zasadzie zaczyna się tak naprawdę gra. Co prawda spadliśmy znowu poniżej, ale jesteśmy na plusie, co widać w tych raportach, które pojawiają się bodaj co miesiąc. Mamy większy przychód niż straty, więc na pewno będziemy zaraz na plusie. To oznacza, że wreszcie możemy coś robić, bo ten początek to tak naprawdę trzeba wszystko poustawiać, zatrudnić jednego, dwóch, może trzech pracowników, poczekać, aż wyjdziemy z długów i dopiero wtedy można coś robić, bo dopiero wtedy będziemy mieć pieniądze. Bez tych pieniędzy możemy tylko kogoś zatrudnić i nic więcej, dlatego trzeba do tego momentu poczekać. No i tutaj dalej będziemy działać w ten sam sposób, czyli będziemy kupować więcej tych frytkownic, będziemy inwestować w jakąś lodówkę, więcej miejsc na przechowywanie tych ziemniaków i tak dalej, i tak dalej, żeby móc obsłużyć jak najwięcej klientów. Jest to bardzo prosta strategia, nawet nie wiem, czy tu można dokupić jakieś miejsce. Wygląda na to, że być może tak, sprawdźmy to jeszcze, bo to jest też ciekawa informacja. Nie, nie ma tutaj miejsca do dokupienia, więc to jest cały obszar, na którym my się poruszamy i tutaj musimy wypracować taki zysk, o, jakich tutaj, o jakim tutaj nam piszą. Mamy trochę więcej tutaj tych potraw możliwych w tej opcji, więc być może jakbyśmy przeszli do jakichś steków, burgerów i tak dalej, będzie łatwiej wypracować ten profit, ale najpierw musimy zaro- zarobić te pieniądze. No i zobaczcie, w tym momencie mamy już dwieście dolarów, także z czasem na pewno jest coraz łatwiej. I to już jest moment, aby podsumować to, jak ta gra wygląda. Jest ona bardzo przyzwoita, ale w początkowej fazie. Warto o tym wiedzieć, to jest early access, wczesny dostęp, dlatego jeżeli nie lubicie takich produktów, które są na bardzo wstępnym etapie tworzenia, to możecie sobie to odpuścić. Moja opinia o tej grze i tak jest mimo wszystko bardzo pozytywna. Wiecie dlaczego? Dlatego, że ona kosztuje tylko trzydzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy w tym momencie na Steamie. Być może złapiecie ją jeszcze w jakiejś przecenie. Dodatkowo ważna jest informacja taka, że tworzy ją tylko jedna osoba, więc wielki szacunek, że udało mu się coś takiego stworzyć, chociaż tak naprawdę momentami ta gra działa tak naprawdę bez naszej ingerencji. Tak jak w tym momencie, my w tym momencie budujemy zyski, nie reagując na nic. Jeżeli dokonacie odpowiednich wyborów, ta restauracja sobie sama działa. Być może w przyszłości powinno być to trochę usprawnione. Mam nadzieję, że ta gra będzie się rozwijać, będziemy mieli tutaj więcej możliwości i faktycznie będzie bardzo ciekawym symulatorem, tajkunem, w którym prowadzimy restaurację. Na to liczę. To, co jest do, do poprawy na pewno, to oprawa. Brakuje tutaj jakiejś muzyki, w tle nam nic nie przygrywa. Pojawia się ona tylko tak naprawdę na wstępie. I to jest duży minus. Graficznie też mogłoby się trochę poprawić. Wszyscy kelnerzy na przykład wyglądają tak samo. Fajnie by było, żeby to się jakoś różniło. Liczę na to, że pod tym względem ta gra się rozwinie, bo wiadomo, że takie detale, takie szczegóły powodują, że gra jest o wiele sympatyczniejsza. Taki przykład Two Point Hospital na przykład, gdzie możemy zaśmiać się niejednokrotnie z tych nazwisk, imion i tego, jak wyglądają ci lekarze, pielęgniarki, asystenci i tak dalej. Dlatego mam nadzieję, że pod tym względem ten jeden twórca, którego nazwiska nie wymienię ze względu na to, że to chyba Holender i bardzo trudno byłoby mi to wymówić, Mam nadzieję, że po prostu popracuję nad tym i że z czasem ta gra naprawdę się rozwinie, bo zapowiada się ciekawie. Dlatego jeżeli zastanawiacie się, czy kupić, to już zależy tak naprawdę od Was. Ja daję tutaj łapkę w górę. Na koniec materiału przypominam również, że możecie odwiedzić mnie na streamach, które odbywają się we wtorki, czwartki i soboty od osiemnastej do dwudziestej pierwszej na Twitchu. Nick taki sam jak tutaj, link również w opisie. Zapraszam również na naszego Discorda. Na dzisiaj to już tyle. Trzymajcie się cieplutko.